Dzisiaj w cyklu Produkt Dnia króluje nam, <laughs> miłościwie, <laughs> króluje nam maska biocelulozowa. Ja tutaj pokazuję jedną sztukę z czterech, które są w opakowaniu. Jest to linia Repair. Słowo repair znaczy naprawiać, czyli już możesz sobie wyobrazić, co ona tobie, jeśli tego potrzebujesz, może naprawić, a także co, co, co w niej takiego wspaniałego. Dziewczyny, im bardziej poznajemy składy naszych produktów, składy produktów Mary Kay, im bardziej poznajemy firmę, im bardziej się dowiadujemy o tym, ile ma patentów, jak jest, że zatrudnia naukowców od stopnia doktora, że stwarza w swoich laboratoriach nowe receptury. Nie jest firmą, która kupuje receptury na kremy, na kosmetyki od innych firm, tylko wytwarza swoje własne. Właśnie do tego celu zatrudnia naukowców i dlatego właśnie jest pionierem. Na przykład, e, jeśli chodzi o tę maskę, zaraz powiem, co takiego w niej wspaniałego, ale jestem przekonana, że bardzo mało jest na rynku takich produktów, które mają właśnie taki skład. A już zaraz właśnie powiem jaki. Dziewczyny, e, zaraz też pokażę, jak tę maskę nakładać, jak, bo ona jest, nazywa się biocelulozowa, czyli są to składniki odżywcze i całe te wszystkie składniki, które zaraz wymienię i które działają, działają na naszą skórę, są, są w, nimi jest nasączona taka płachta. To jest bioceluloza. I to jest bardzo rzadki produkt na rynku, żeby maska w płachcie była w biocelulozie, ponieważ większość, i możecie sobie nawet porównać do takiej maseczki hydrożelowej, w Mary Kay też taką mamy, maska nawilżająca, większość maseczek jest, um, jest w takim materiale, w takim materiale, ale nie w biocelulozie. A bioceluloza, zobaczysz, na czym polega różnica, różnica, charakteryzuje się tym, że jest po pierwsze bardzo się przykleja i bardzo szczelnie dokleja się do skóry, bo jest bardzo cieniuteńka, ale jednocześnie charakteryzuje się tym, że wchłania składniki odżywcze, tak, czyli ma większą wchłanialność w tę cieniuśką warstwę i ma niesamowitą zdolność oddawania całości produktu skórze. Będziesz widziała, jak nałożysz tę płachtę na siebie, będziesz widziała, że ona oddaje całą zawartość składników odżywczych Twojej skórze, więc nie zostaje to na tej szmacie, brzydko przepraszam, że się wyraziłam, ale oddaje to Twojej skórze, bo za to zapłaciłaś. I teraz, co takiego jest wspaniałego, czym otoczona jest ta bioceluloza? Dziewczyny, sól sodowa kwasu hialuronowego. Ja tu sobie zrobiłam e, ściągawkę, e, bo tych składników jest tak dużo i są tak niesamowite, że nie chciałabym Was tu pod, pozbawić e, konkretów. E, sól sodowa kwasu hialuronowego chroni, <coughs> przepraszam, chroni skórę przed e, <coughs> Przepraszam. Chroni skórę przed wysychaniem. Sól sodowa kwasu hialuronowego chroni skórę przed wysychaniem. Bardzo często mamy tak, że ciągle mamy skórę suchą i już próbujemy różnych składników, różnych kremów i nic nie działa, wszystko krótkofalowo, bo może być tak, że Twoja skóra po prostu, od, woda z Twojej skóry odparowuje. Więc warto jest, żebyś Ty używała, czy kobiety w Twoim otoczeniu, które tak mają, kremów czy maseczek ze właśnie solą sodową kwasu hialuronowego. Ona też łagodzi podrażnienia i zaraz się dowiesz, że ta maska jest genialna też na podrażnienia słoneczne, na wszelkie, na rumień, na wybuchy czerwoności, na podrażnienia właśnie słoneczne, na, nawet na trądzik. Zobaczysz, jak masz trądzik, to po nałożeniu tej maski zobaczysz, jak wszystko jest przygaszone. To zaraz powiem, jakie składniki na to wpływają. Dalej, ekstrakt z kwiatów orchidei rozjaśnia naszą skórę i wszystko, co tutaj wymieniam, działa przeciwstarzeniowo, działa, działa odmładzająco oczywiście. Więc ja się skupię tylko na takich kluczach w przesłaniu. E, potem jest e, e, adenozyna. E, zwiększa poziom białek, czyli kolagenu, elastyny, czyli wpływa na, na jędrność naszej skóry. I, ale co takiego niesamowitego robi ten składnik, ta adenozyna? Ogranicza skurcz włókien mięśniowych. Uwaga, ogranicza skurcz włókien mięśniowych, czyli tam szczególnie, gdzie mamy mimikę, ja na przykład z tego śmiania się mam kurze łapki, to tam jest ta moja mimika, tak? A mimiczne zmarszczki to są najbardziej trudne do wygładzenia zmarszczki, ponieważ to tak jak kropla drąży skałę, wiecie, one tam, my się tak ruszamy, ruszamy, ruszamy ciągle tak samo i to po prostu poprzez te ruchy się nam utrwala. Ale ona właśnie e, spłyca zmarszczki bardzo efektywnie poprzez rozluźnianie tych e, włókien mięśniowych, czyli to jest takiego, takie niesamowite w tym składniku i to jest w tej masce. I jeszcze co robi? To jest niesamowita wiedza dla tych, którzy tego potrzebują. Zaraz się przeniesiemy, jak te, i komu tę te, maskę polecić, czyli kto może po zastosowaniu mieć te super ekstra rezultaty. Ale jeszcze chcę powiedzieć, że właśnie niweluje worki pod oczami, więc wszystkie dziewczyny, kobiety, które mają tendencję do opuchnięć pod oczami, po stosowaniu regularnym, raz możesz to zrobić z ciekawości, oczywiście dla eksperymentu i już będziesz widziała rezultaty, ale gdy regularnie stosujesz, to badania mówią, że po prostu nie ma możliwości, żeby nie było poprawy. Żeby opadająca powieka się nie napięła bardziej. Zaraz powiem, e, i żeby worki też się nie zmniejszyły i żeby w ogóle cała skóra się nie poprawiła. Zaraz powiem, co jeszcze wpływa. Ceramidy trzy, trzy, bo to takie trzeciego typu. E, szczególnie e, przy cienkiej, suchej skórze i ja bym tutaj szczególnie podkreśliła cienkość skóry, czyli mm, jak ja zauważam, to wiele kobiet, które no wraz z dojrzewaniem, wraz z wiekiem Nasza skóra się staje coraz cieńsza i wiele kobiet ma tę taką cieniutką, niektóre to nawet taką papierową skórę. I to są kobiety, które bardzo potrzebują takich kremów, takich produktów bardzo mocno nawilżających, ale jednocześnie właśnie do takiej cienkiej papierowej skóry, czyli nie może to być nic tłustego, nic ciężkiego. To musi być o takiej formule, żeby ta skóra też nie była podrażniona. I teraz, dziewczyny, tokoferol. Tokoferol, e, czyli witamina E, e, wzmacnia bar i to jest coś, co najbardziej, nie, nie najbardziej, bo jeszcze będzie drugi taki produkt, drugi taki składnik, który kocham w tej masce, e, ale tokoferol jest pierwszym, czyli witamina E wzmacnia barierę hydrolipidową skóry, zwiększa elastyczność i uwaga, ukrwienie skóry. I tu jest hit, tokoferol właśnie. Tokoferol właśnie zmniejsza rumień. Czy słyszycie, dziewczyny? Wszystkie te z Was, które macie, które mamy, bo to mnie też dotyczy, tendencję do wybuchów czerwoności, może pękające naczynka, takie piekące policzki, tak? To właśnie powinnyśmy używać kosmetyków ze składnikiem takim jak właśnie tokoferol. Tokoferol właśnie uspokaja skórę. Tokoferol właśnie powoduje, że nie ma tych wybuchów czerwoności, że jak są jakieś zaczerwienienia, nierówne kolory skóry, to właśnie po, poprzez tokoferol ta skóra nabiera jednolitego koloru, nie ma tych zaczerwienień. I to jest super. Następnym jest ekstrakt ze znieczulecznika. Dziewczyny, e, Indianie e, do tej pory <laughs> e, właśnie, no wszyscy ci, którzy tam gdzieś w ziołach się specjalizują, lubią, to właśnie mówią, że znieczulecznik działa przeciwbólowo. Indianie stosują go e, na bóle zębów. E, I, ale co, co to ma do rzeczy u nas w kosmetykach? Ano to, dziewczyny, że ten e, znieczulecznik ma zdolni, zdolność przenikania przez barierę warstw, warstwy rogowej naskórka, a to znaczy, że nawet jeśli e, kobieta mm, nie stosowała, nie stosuje peelingów, może nie chce, nie lubi, może nie wie, że, po, że powinna, ma jakąś ta warstw, tam warstwę taką e, naskórka, że no normalnie kosmetyki by się nie przedarły głębiej. To jest ta magia stosowania też peelingów, że właśnie usuwają zrogowaciały naskórek i przez to um, prowokują skórę do odnowy, czyli do namnażania się komórek. No bo jak skóra coś ma usunięte, no to musi nadrobić, tak? Nasz organizm jest po prostu genialny. Ale właśnie nawet jeśli kobieta ma, bo ma wybuchy czerwoności, bo ma pękające naczynka, bo ma cieniutką papierową skórę i nie stosuje peelingów, to ta maseczka, właśnie te składniki przenikną przez tę, przez tę barierę zrogowaciałego naskórka. Ale co jeszcze właśnie ten znieczulecznik? Właśnie rozluźnia mięśnie mimiczne, e, tak? E, I nazywany jest, uwaga, to jest cudowna nazwa, bo jakbyś miała odpowiedzieć na takie pytanie, jakby cię pani klientka spytała, ktoś by cię spytał, ale co takiego wspaniałego jest w tej maseczce, to ty możesz jako pierwsze właśnie przypomnieć sobie i odpowiedzieć znieczulecznik, tokoferol. Możesz powiedzieć, że to są takie składniki, które działają jak botoks, dają efekty botoksu, ale są bez, bezinwazyjne. Czyli e, jeśli kobieta chce ujędrnić buzię, tak, podnieść owal twarzy, wygładzić zmarszczki, chce poprawić koloryt skóry tak, żeby tak jak, nie, nie wiem, niektóre zabiegi e, tak na, napełniają tę skórę, to, ta, to właśnie ta maseczka jej da te rezultaty. I e, nazywany właśnie znieczulecznik, działanie, skuteczność znieczulecznika jest nazywana botox-like e, albo ziołowy botoks, czyli botoks bez skalpela. I, i naprawdę e, jak zaczniesz stosować, e, po pierwszym razie, jak wspomniałam, na sto procent będziesz widziała, że Twoja buzia jest inna, e, a jak będziesz stosować regularnie, to zobaczysz, że to tak działa, że Twoja buzia taka jędrna, taka uniesiona się robi. Kolejnym ze składników jest ekstrakt z ziaren owsa. I niby brzmi banalnie, ale popatrzcie, co owies, co ten ekstrakt um, robi. Przede wszystkim odbudowuje barierę ochronną skóry, czyli pracu-, ten, ten składnik, ekstrakt z ziaren owca, powoduje, że nasza buzia jest zabezpieczona. Czyli wszystkie procesy w niej będą zachodzić prawidłowo, ponieważ warstwa wierzchnia, ta hydrolipidowa, pełni wszystkie swoje funkcje na sto procent, czyli nie jest uszkodzona. Gdyby była uszkodzona, to jesteśmy narażone na e, czasami przez mechaniczne jakieś różne zabiegi, czasami przez podrażnienia, czy słoneczne, czy, czy w ogóle środowiskowe. Sobie na, na tę barierę hydrolipidową sobie naruszamy i wtedy nasza skóra nie jest bezpieczna. Czyli wszystkie procesy mogą być w niej dosłownie zachwiane. I ten ekstrakt odbudowuje barierę ochronną skóry, więc możesz czuć się bezpieczna. Sól, następny składnik, sól kwasu glicyryzo... Czekajcie, jakiego? Sól kwasu glicyryzonowego z korzenia lukser... O, gdybym powiedziała, że ekstrakt z korzenia lukrecji, to by było łatwiejsze. I tu jest fajne słowo, że co, co to robi? Właśnie tak jak ekstrakt z ziaren owsa, penetruje przez barierę rogową, czyli przenika przez barierę rogową w głębsze warstwy skóry. To znaczy, że zwiększa się skuteczność tych składników, że one mogą tam popracować na tych warstwach skóry, na których em, które do, do witaminizowane dadzą, przyniosą rezultaty w całokształcie. I, i teraz jeszcze ten, ten ekstrakt z korzenia lukrecji, co takiego niesamowitego robi, to myślę, że jak to powiem, to, to będzie coś takiego wow właśnie. Ogranicza działanie hialuronidazy. Wiele z nas może nie wie, co to jest ta hialuronidaza, ale w kosmetyce bardzo często się to pojęcie pojawia. Jest to coś, co szkodzi. Najważniejsze, żebyś zapamiętała, że to szkodzi. Hialuronidaza szkodzi, ponieważ jest to taki proces, enzym, który, enzym powstaje w skórze, który powoduje rozkład kwasu hialuronowego. A my tego nie chcemy, bo my chcemy mieć jak najwięcej kwasu hialuronowego. My go mamy naturalnie w skórze, ale z czasem go też tracimy i tracimy zdolność do produkcji kwasu hialuronowego. Dlatego też nasz płyn z kwasem hialuronowym daje takie świetne rezultaty, bo my się po prostu nim wtedy ochlapujemy kwasem hialuronowym. A kwas hialuronowy łączy cząsteczki wody w skórze, czyli zabezpiecza skórę w kwestii nawilżenia, ale też Ale też właśnie skóra jest taka bardziej sprężysta przez to, że jest tej wody w niej wystarczająco dużo. Sprężystość, sprężystość skóry, nie? E, I dziewczyny, i redukuje zaczerwienienia, czyli popatrzcie, e, je, a jeszcze na dodatek zmniejsza produkcję melaniny, e, czyli tego naturalnego barwnika skóry, który jeśli e, nierównomiernie się rozprowadza po skórze, no to tworzą nam się różne plamy e, i zapobiega, zmniejsza, widoczno, zmniejsza widoczność tych przebarwień. Działa. Dziewczyny, i teraz zanim jeszcze podam ostatnią hitową informację, co takiego wspaniałego jest w tej masce i co takiego wspaniałego ona robi, to tylko podsumowuję. Popatrzcie, cała maseczka jest ukierunkowana przede wszystkim na to, żeby wyglądać pięknie i młodo. Poza tym cała maseczka jest ukierunkowana, jak sobie prześledzimy te składniki, to jest ukierunkowana na to, żeby skóra, żeby skóra, oprócz tego, żeby była gęsta, jędrna, tak, nawilżona, nawodniona i tak dalej, to żeby skóra miała piękny koloryt, żeby, żeby właśnie, dlaczego? Myślę tak sobie, ponieważ większość kobiet, które sięgną po tę maseczkę, to są kobiety w wieku dojrzałym, a kobiety, jak zauważyłam, w wieku dojrzałym coraz bardziej mają czy pękające naczynka, czy takie właśnie zaczerwienienia różne, czyli ta warstwa hydrolipidowa gdzieś jest naruszona, nie? Może przez to, że właśnie skóra się staje coraz cieńsza i coraz trudniej o nią dbać tak, żeby dostawała wszystko, czego potrzebuje, ale jednak łagodnie się z nią obchodzić, nie? Więc e, Dodatkową jeszcze informacją, którą możesz wyczytać z, też z opisu produktu na stronie dla konsultantek, możesz wejść w produkt, tak? Jak już wchodzisz w zamówienia, potem wchodzisz w dany produkt, tam jest cały opis tego produktu i możesz tam zobaczyć taką informację, że oprócz tego, że działa nawilżająco, przeciwzmarszczkowo, wygładzająco zmarszczki, że odzyskujesz piękny kolor skóry, piękną jędrność, młodość, tak? To uwaga, to jest hitowe, że redukuje e, łojotok. Czyli oprócz tego, że dla kobiet z suchymi właśnie, sucho, suchą, trudną, wrażliwą buzią, tak, z rumieniem, z naczynkami też, to jeszcze dla tych kobiet, które mają skórę tłustą, mieszaną, nadmiar tego sebum, ona to niweluje. Dlatego właśnie, jak pamiętam, uczestniczyłam w szkoleniu z Iwoną Jankowską, naszą wizażystką Mary Kay, to ona bardzo tę maseczkę polecała przed makijażem, jak kobieta ma skórę mieszaną, tłustą i chce wyglądać ekstra jak milion dolarów, to żeby sobie wcześniej wykonać właśnie tę maseczkę. I uwaga, jej się nie zmywa. Tę maseczkę, zaraz pokażę e, nagranie, jak ją założyć, jak ona wygląda w środku, e, ale żebyś wiedziała, że jak sobie potem po dwudziestu do trzydziestu minutach, im dłużej to tym lepiej wiadomo, ale około trzydzieści minut zdejmujesz tę płachtę, ona już jest taka suchutka, wszystko już jest w Twojej skórze, to żebyś wiedziała, że tego nie zmywasz wodą. I na tym wykonujesz makijaż. Jeśli chcesz, żeby Twój makijaż właśnie był matowy, był nie spływał, pięknie się trzymał, a masz skórę tłustą. I teraz e, już pokażę, jak ją aplikować. Piszcie coś, dziewczyny, bo ja się tak, ja tak gadam, żeby było szybko, a ja wiem, że to niekoniecznie jest dobre. I tu Wam chcę pokaza- pokazać moje nagranie o tej maseczce. E, I tylko tutaj jest o całej pielęgnacji Repair, ale ja tylko się skupię, przesunę na maseczkę.
Mam nadzieję. Składnikami aktywnymi, zaraz o nich też mowa.
O, popatrz. Poczekajcie, od początku.
E, e, zaraz powiem, czym się charakteryzuje, ale powiem też, e, kiedy jest zwiększona skuteczność w ogóle wszelkich masek.
To jest na moim fanpage'u.
E, zwiększona skuteczność w ogóle wszelkich masek jest, uwaga, po zastosowaniu uprzednim peelingu. E, można więc e, nałożyć sobie maskę po oczyszczeniu buzi e, pianką, tak, po umyciu wieczorem, zwykle wieczorem sobie zakładamy Najlepsza wchłanialność masek to jest od godziny około siedemnastej do dwudziestej, wtedy nasza skóra najbardziej wchłania, więc po oczyszczeniu sobie pianką nakładamy sobie maseczkę. Ale możemy też zastosować wcześniej peeling, czyli wcześniejsze złuszczenie martwego naskórka, tak, peeling nasz glikolowy na dziesięć minutek, potem zmywamy wodą i nakładamy maseczkę. I wtedy wchłanialność składników aktywnych z maseczki, a przypomnę, że jest to koktajl witaminowy dla skóry. Każda maska jest jak koktajlem energetyzującym, który e, wyobraź, wyobraźmy sobie, że pijemy takie różne koktajle, e, tak, odżywcze. To tak samo nasze maseczki są naszymi koktajlami odżywczymi dla naszej skóry. E, Czyli tutaj jest maska biocelulozowa z linii Repair. Co znaczy, że jest biocelulozowa? To znaczy, że płachta, którą, e, która jest nasączona przeróżnymi składnikami aktywnymi, zaraz o nich też powiem, jest wykonana z biocelulozy. I to jest bardzo ważna informacja, ponieważ większość maseczek na rynku, takich w płachcie, to są maseczki e, z chyba z e, flizelinowe. A tutaj biocelulozo, bioceluloza charakteryzuje się tym, że jest w stanie, jest pozyskiwana z, chyba z trzciny, natomiast chodzi o to, że jest w stanie się nasączyć właśnie bardziej intensywnie składnikami odżywczymi. Ja tutaj cały czas z nią tutaj pracuję. I potem bioceluloza, bio, zaraz ją pokażę, jak ona jest mięciutka, taka, taka jedwabista, taka cieniusieńka, ona nasącza bardziej składniki i potem bardziej te składniki oddaje skórze. Tym się właśnie bioceluloza w maseczkach charakteryzuje. Tutaj są trzy warstwy. Zdejmuję najpierw jedną, którąkolwiek z nich, czyli jedną warstwę zdejmuję i tą warstwą, która jest środkową teraz, przyklejam sobie maseczkę do buzi. Czyli tą środkową warstwą, tam jest w środku bioceluloza. Zaraz e, zdejmę wierzchnią warstwę i także pozostanie na mojej skórze tylko ta bioceluloza, to e, zobaczysz, e, że ona jest taka właśnie cieniutka, mięciutka e, i właśnie tym się charakteryzuje, że bardziej nasiąka tymi składnikami odżywczymi i później właśnie bardziej te składniki wszystkie oddaje skórze. O, dokładnie tak. Tada. I teraz jeszcze sobie wygładzam Przykleję bardziej, żeby to było. Tutaj mogę sobie jeszcze na moje powieki klapeczki nałożyć, ale nie tym razem. I teraz tak, co tutaj takiego wspaniałego? Wspomniałam, że jest to botox-like, botox bez skalpela, botox roślinny. Głównym składnikiem, który tutaj e, e, daje takie efekty jakby botoksu, e, jest znieczulecznik. Znieczulecznik właśnie e, był już stosowany przez Indian, e, był podawany dzieciom e, na, na, przy bólach zębów, tak, gdy rosły zęby. E, I do tej pory jest używany właśnie w kosmetologii. Bardzo intensywnie zmiękcza skórę, bardzo intensywnie ją przede wszystkim wzmacnia warstwę wierzchnią skóry, czyli tą warstwę lipidową. I to jest hitowa informacja dla wszystkich nas kobiet, bo też mnie to dotyczy, które mamy właśnie reaktywną skórę, zaczerwienienia, wybuchy czerwoności, takie podrażnienia lubimy mieć, że ta skóra jest płytko unaczyniona, że i często jest taka, staje się czerwona, czasem piecze. To ta maska właśnie tutaj, to tokoferol, który, który w niej jest, i ceramidy, tokoferol, ceramidy wpływają na to, że ta warstwa hydrolipidowa jest bardziej stabilna, zabezpieczona, skóra się uspokaja, wyrównuje się koloryt, właśnie przestaje być taka zaczerwieniona, nawet miejscami. A właśnie znieczulecznik to jest ten botoks roślinny, który daje efekt liftingu bez skalpela. Więc w ten sposób mm, właśnie też rozluźniają się nasze mięśnie w skórze, tak, włókna kolagenowe i elastyny, a jak są rozluźnione, to wtedy są bardziej elastyczne i nie są łamliwe. To jest klucz do tego, żeby zmarszczki nie powstawały, żeby właśnie te włókna kolagenowe i włókna elastyny były właśnie elastyczne. Więc znieczulecznik to robi. I co jeszcze to robi? Jak kiedyś wcześniej wspomniałam o szczoteczce, szczoteczka też to robi. Zapomniałam wcześniej wspomnieć o drugiej końcówce do szczoteczki, to jest do wtłaczania serum. To jest szczoteczka, końcówka do wtłaczania serum, czyli najpierw nakładamy sobie serum, a i, i sobie tylko dotykamy, ale ona właśnie rozluźnia mięśnie, rozluźnia napięcie mięśni, rozluźnia włókna, uelastycznia, one przestają być takie sztywne i łamliwe i przez to skóra ma się na czym trzymać. Więc dwadzieścia trzydzieści minut na sobie e, Trzymamy i mamy efekt wow. Kiedy ten efekt wow jest, e, możemy go sobie, ją sobie stosować, przez to, że gadam, to mi tu zjeżdża. E, możemy ją sobie stosować po wszelkich zabiegach kosmetycznych, e, gdzie nasza skóra jest często zmasakrowana. E, możemy stosować po opalaniu, kiedy e, opalanie przecież łamie włókna kolagenowe, czy opalanie, czy w solarium, e, łamie nasze włókna kolagenowe, więc tutaj ta maseczka zastosowana po takim e, opalaniu e, wzmocni te włókna. Czy przed imprezą, bo makijaż na tej maseczce, po zastosowaniu tej maseczki, to jest wow. Więc myślę, że ta wisienka, tą wisienką na torcie zakończę informację o linii Repair.
To tak wygląda maska w linii Repair. Mam nadzieję, że skorzystasz z tej kury znoszącej złote jajka, bo tak ją absolutnie nazywam. Ja e, zawsze mam, po prostu uwielbiam mieć te rezultaty. Ja kocham nasze kosmetyki za rezultaty, za to, co mają w sobie wspaniałego i jak to działa na naszą skórę i za to, że jest podniesioną głową każdego dnia. E, mówię o nich głośno, krzyczę o nich, polecam. I robię to śmiało, nie z, e, nie wiem, z, z wątpliwościami, czy na pewno pani będzie zadowolona. Ja jestem przekonana, że pani będzie zadowolona, bo ta, ta, tak działa wiedza o produktach i też doświadczanie tych produktów. Więc e, korzystaj. Mam nadzieję, że jesteś tutaj szczęśliwa i zadowolona. Dziękuję. To był odcinek o masce biocelulozowej z linii Repair. Jeśli masz pytania albo doświadczenia z tą maską, już ją używałaś, użyłaś, cokolwiek, napisz to w komentarzu. Niech tutaj będzie też przestrzeń, żebyśmy się wymieniały opiniami. Całuję, pozdrawiam dziewczyny.